Kamilka, udało się, spełniły się twoje, moje, wszystkich naszych kajakarzy marzenia. Osiągnęliśmy wielki sukces, dziękujemy Ci bardzo.
Dzięki, Kamila.
Kamilko, dziękujemy Ci za te emocje, dziękujemy Ci za ten krążek olimpijski. Dzięki wielkie.
Jesteś wielka.
Kamilka, jesteśmy szczęśliwi, jesteśmy dumni, jesteśmy zadowoleni. Wiemy, że dałaś z siebie wszystko, ale wierzymy, że stać Cię na więcej. Czekamy na złoto!
Witam Cię, Kamila, dziękuję za ten sukces. Myślę, że po poprzednich sukcesach w Rio, w Duisburgu, w Moskwie to było pewne, więcej niż pewne, że będziesz miała pudło. Z tego miejsca chcę Cię już serdecznie zaprosić na uroczystą sesję Rady Powiatu Żagańskiego, gdzie Zarząd Powiatu, Rada Powiatu chciałaby Ci pogratulować, podziękować za sukces i dobrze wydane pieniądze w formie dotacji na klub, z którego się wywodzisz. Jeszcze raz serdeczne gratulacje.
W imieniu całej społeczności Szkoły Podstawowej w Małomicach chciałbym złożyć serdeczne gratulacje i podziękowanie za tak wspaniały sukces, który przyczynił się do rozsławienia imienia nie tylko Małomic, ale pośrednio również i naszej szkoły. Jeszcze raz serdecznie gratuluję.
Kamila, wielkie gratulacje. Całe Małomice trzymamy za Ciebie kciuki. Jesteś wielka. Czekamy tu wszyscy na Ciebie z niecierpliwością.
Gratulacje, Kama. Wierzyłyśmy w Ciebie, wierzyliśmy wszyscy w Ciebie. Dziękujemy. Wielki szacun.
Serdeczne gratulacje. Mowę mi odjęło. Jestem z Ciebie dumny. Jestem szczęśliwy, że mogłem Cię poznać i trochę pouczyć. Sorry, ale zaraz będę beczał. Całuję, kocham Cię, gratuluję. Dziękuję.
Dziękuję, Kamilko, za medal. Gratuluję. Jeszcze raz dziękuję bardzo. Jesteś cudowna.
Kamila, sprawiłaś to, że jesteśmy bardzo szczęśliwi. Dużo radości nam dałaś. Dziękujemy, gratulujemy i życzymy dalszych sukcesów.
Dziękujemy Ci, Kamilko.
To co, podziękujemy chyba Kamili za ten medal. Pierwsza medalistka, w ogóle olimpijka w Małomicach. Także Kamila, śliczne dzięki. Zrobiłaś naprawdę dobrą robotę.
Kamila, dziękujemy Tobie bardzo za zdobycie brązowego krążka. Jesteśmy z Ciebie bardzo dumni. Wiem, że jesteś silna, to był Twój bardzo, bardzo duży wysiłek i na przyszłość życzymy Tobie złotego krążka.
Kamila, jesteś dla nas najlepsza, dla nas przywiozłaś i tak złoto. Jesteś wielka.
Kamila, jesteś wielka. Nadal będziemy trzymać za ciebie kciuki.
Kamila, jesteś wielka. Gratulujemy Ci wszyscy medalu, którego nie uzyskał nikt w Małomicach. Jesteś pierwsza, najpiękniejsza i najdzielniejsza.
Kamila, przebiegałam przypadkiem i chciałam Ci serdecznie pogratulować. Życzę dalszych sukcesów i było super. Dużo emocji nam dostarczyłaś.
Dzięki, Kamila!
Dzięki, Kamilka. Gratuluję Ci. Wszystkiego najlepszego. Żyj sobie długo i szczęśliwie.
Kamilciu nasza, kochana sąsiadeczko, byłaś wielka, jesteś wielka i jeszcze będziesz większa. Byliśmy z tobą i jesteśmy z tobą. To, co sobie zamarzyłaś, zrealizowałaś, a my byliśmy zawsze z tobą.
Kamilciu, jesteś wspaniała, jesteś najlepsza i zawsze trzymaliśmy kciuki i tak będzie cały czas.
Gratulacje, trzymaliśmy za ciebie mocne kciuki. Liczymy na więcej medali.
Kamila, gratulujemy Ci, jesteś super!
No super. Kamila, no to dziękujemy Ci, całej Małomice Ci dziękuję, przede wszystkim sąsiad Ci dziękuję. No za wspaniały medal, za wspaniały brąz. No i życzymy Ci dalszych, dalszych sukcesów.
Kamilka, od momentu jak się dowiedzieliśmy, że uzyskałaś te kwalifikacje olimpijskie, to wiedziałem, że jedziesz tam po coś. Po coś to znaczy po medal. Wiedziałem, że brąz jest w Twoim zasięgu. Dopięłaś tego.
Prawda?
My jako małomiczanie jesteśmy z Ciebie bardzo dumni.
Zawsze trzymaliśmy kciuki.
Ja po prostu w pracy to się nie mogę opędzić od pytań, kto to, a dlaczego, a dlaczego od nas, a nie od nich. Także my jesteśmy bardzo z Ciebie dumni. Gratulujemy Tobie i całej Twojej rodzinie.
Z całego serca trzymamy, wierzymy w dalsze Twoje sukcesy. Wierzymy, że to nie jest jedyny Twój medal. Kama, jesteś najlepsza.
Brawo, Kama!
Kamilka, gratulujemy Ci!